Cześć wszystkim w kolejnym odcinku NakNakTV. Dziś pokażę wam zawartość pudełka od gry ZOMBICIDE Czarna Plaga. Jest to polskie wydanie gry ZOMBICIDE Black Plague. Pewnie ktoś mi skala za wymowę, ale nie o to tu przecież chodzi. Dobra, zobaczmy, co mamy w środku. Dum, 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 dum. Tadam! Mamy co? Mamy instrukcję, to jest w sumie zasady gry oraz księga misji. Okej. Tu mamy, o, tu mamy pudełko w pudełku. Sobie zrobimy tak i zobaczmy, co jest w środku. Dam, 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 dam. Dam, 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 dam. Co my tu mamy? Mamy karty. Dosyć ich sporo. Dum, dam, dum, dum. Kości. Znaczniki, które będziemy przypinali na tych planszetkach. Tutaj podstawki dla każdego z gracza, albo raczej postaci. Mamy sześć takich fajnych, w sumie mi się to bardzo podobało. Yy, takich no, planszetek graczy, o, dobra. Yy, no, nie będę wyciągał. I tu mamy ludziki, pełno ludzików. Wyciągnę tą pierwszą część. O, tu widzicie więcej tych, tych. Tutaj proszę o takie ludziki sobie, nie wiem, weźmy jeden. No, fajnie. Zobaczmy, co mamy dalej. Co mamy dalej? Co my tu mamy? Mamy oczywiście więcej ludzików, które się nam już wysypały. Dum, dum, dum. Okej. Mniej więcej. A jeszcze tu. O, proszę. I tu. No, mamy dużo, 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 dużo ludzików. I to w sumie jest wszystko w tym pudełku pudełku. Teraz idziemy dalej. Co my tu mamy? Mamy coś w folii, coś... Mamy coś takiego. Cokolwiek to jest. Czyżby to było... Nie wiem. Nakładka na zderzak do samochodu? Nie mam pojęcia, co to jest, ale pewnie jest napisane, pewnie wyjdzie w praniu. A, obstawiam, że pewnie jakiś organizer albo coś, co, coś będziemy wsadzać. No i mamy tutaj wielki blok. Sobie go rozfoliujmy i zobaczmy, co tu jest. Na pierwszy rzut oka już widzimy, że mamy w środku yy, karty z postaciami.
Ale sobie to rozfoliujemy. Czego mi tu brakuje? Zaraz. Czego mi tu brakuje? O, chociaż jeszcze nie. Nie mówię mi, czego mi tu brakuje, bo może jeszcze będzie. Okej, mamy tak. Mamy kart... Oj, jeszcze dalej zafoliowane. No dobra. W każdym razie mamy taki... To jest pewnie sześć kart tych. Yy, sześć kart yy, postaci. Dobra, co mamy dalej? No, pełno jakichś znaczników, coś tam. Znowu pełno znaczników. O, są dwustronne plansze. Mam tutaj drugą, trzecią, czwartą, piątą, szóstą, siódmą, ósmą i oczywiście dziewiątą. W pudełku czy coś jeszcze jest? Jest jeszcze jakiś kawałek plastiku. Nie wiem, też wygląda jak, o, zaślepka, o tutaj. Nie wiem, do czego to jest. Zobaczymy w instrukcji. I to wszystko, co znajduje się w pudełku. Dzięki za uwagę i do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć!